Wysoka Izbo, obywatele. trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku odbyły się wybory parlamentarne. O ile w wyborach do Senatu każdy obywatel mógł zgłosić swoją kandydaturę, co uczyniłem ja i paru jeszcze innych obywateli, o tyle w wyborach do Sejmu takiej możliwości polski obywatel nie ma. Państwowa Komisja Wyborcza w orzeczeniu, które wydała na mój wniosek trzydziestego pierwszego maja, stwierdziła, iż obywatel Polski Kodeks Wyborczy nie przewiduje możliwości indywidualnego ubiegania się o mandat posła, co w sposób oczywisty narusza polską konstytucję. Artykuł trzydziesty drugi, artykuł sześćdziesiąty. Polak, który nie może kandydować indywidualnie, został skazany na to, iż o skorzystaniu ze swojego prawa biernego wyborczego decydują w praktyce oligarchie kilku partii politycznych. I w ten sposób zostało zawłaszczone nam, odebrane nam prawo do kandydowania do Sejmu, a ta decyzja została przekazana w ręce pana Kaczyńskiego, pana Schetyny i ich otoczenia. I w ten oto sposób, szanowni państwo, wszystkie jedynki z listy PiSu i wszystkie jedynki z listy Platformy Obywatelskiej Koalicji weszły do Sejmu w tych wyborach. Wszystkie. Trzy czwarte posłów przyszłej kadencji to są, to będą osoby wybrane z pierwszego, drugiego i tam trzeciego miejsca. To ja stawiam pytanie, kto wybrał tych posłów? Czy obywatele przy urnach, czy też liderzy partii politycznych? Bezwzględnie odpowiedź jest prosta, liderzy partii. To znaczy, że zostało naruszone zarówno e, został naruszony artykuł dziewięćdziesiąty szósty Konstytucji i warunki, jakim mają odpowiadać demokratyczne wybory, a mianowicie została naruszona równość procesu wyborczego, bo to jedni obywatele decydują, kto może kandydować, a kto nie może. Została naruszona powszechność prawa wyborczego i bezpośredniość. Skoro tak wiele przymiotników prawa wyborczego opisanych w artykule dziewięćdziesiątym szóstym Konstytucji zostało naruszone, to trzeba stwierdzić wprost, że wybory do Sejmu były nieważne. Nie mogą być bowiem ważne wybory do Sejmu przeprowadzone według kodeksu wyborczego, który narusza konstytucję. W związku z tym ja apeluję do pana prezydenta Andrzeja Dudy, prezydenta Rzeczpospolitej, którego zadaniem głównym jest strzeżenie konstytucji, iżby wstrzymał się ze zwoływaniem nowego Sejmu i, i, i poparł i zwrócił się do Trybunału Konstytucyjnego o pilne rozpatrzenie mojego wniosku o stwierdzenie niezgodności kodeksu wyborczego z konstytucją. Wybory do Sejmu były nieważne. Obrońcy tego systemu partyjnego wybierania posłów. Powołują się często na to, iż jest tam jeszcze piąty przymiotnik, że wybory mają być proporcjonalne w artykule dziewięćdziesiątym szóstym. Prawo i Sprawiedliwość otrzymało czterdzieści trzy, prawie czterdzieści cztery procent głosów, ale w Sejmie ma zdecydowaną większość. Ma ponad pięćdziesiąt procent głosów. Natomiast w Senacie, który był wybierany jednomandatowo, jest tam czterdzieści osiem procent. Więc pytam się, które wybory są bardziej proporcjonalne? Czy te prowadzone w ok-, w okręgach jednomandatowych, czego efektem jest Senat, czy te prowadzone według ordynacji tak zwanej proporcjonalnej, która wcale ordynacją proporcjonalną nie jest? Podczas tego ostatniego mojego wystąpienia tutaj apeluję do wszystkich obywateli, żeby poparli nieustanny nasz wniosek o zmianę systemu wyborczego, który jest patologiczny, łamie konstytucję, narusza prawa obywatelskie i prowadzi do obniżenia jakości parlamentu. Prawdziwie legalną izbą w tej kadencji będzie Senat. Apeluję zatem do Senatu o podjęcie inicjatywy ustawodawczej w zakresie zmiany systemu wyborczego do Sejmu. Bez tej zmiany Polska dalej będzie brnąć w bezsensowne konflikty, w, w chore partyjniactwo, w patologiczne w, um, układy na styku przy, spółek państwowych oraz partii politycznych. Apeluję do prezydenta, iżby położył kres temu bezprawiu.
Dziękuję bardzo.